Siemano, z tej strony D I I M dwa i dzisiaj pogadamy, pogadamy. Bo wiecie, z poniedziałkowego gadania zrobiło mi się wtorkowa... wtorkowe gadanie. No, tak czasem bywa. Kilka spraw, które chciałem omówić. Przede wszystkim pierwsza sprawa. Filmy na kanale. Jak pewnie wiecie, zauważyliście, pojawiają się też filmy z innych gier, filmów i tak dalej i tak dalej. Mam nadzieję, że nic nie macie przeciwko temu, bo wiecie, nagrywanie non-stop z Metina byłoby bu, bardzo, ale to bardzo nudne. Tak samo jak zobaczycie jutro z kolejnej gry i w piątek z kolejnej gry. Tak, typ Android oczywiście, żeby nie było. A z Metina, co jeszcze można w ogóle nagrać z Metina tak naprawdę? Nie wiadomo co. Jest bardzo mało już filmów zostało takich do nakręcenia z Metina, bo co zostało? Ubijanie bossów, ale to już każdy widział, jak się bije bossy i tak dalej, i tak dalej. Ubijanie Metinów to też widział. Poradniki. Robię jak prosicie mnie o nie, więc jeśli chcecie jakiś tam poradnik, to możecie zawsze napisać. Nie wiem, powtarzanie tych samych filmów to już trochę mało sensowne, chociaż wiem, że niektóre trzeba by było powtórzyć, bo wiecie, mają już trzy lata i na przykład coś się w tym desenie zmieniło po prostu. Dlatego też jeśli macie jakieś pomysły, jakie filmy można zrewitalizować, czyli odnowić, rzućcie pomysł, a ja może postaram się coś wam zrobić śmiesznego. Co do pewnej gildii na pewnym serwerze, myślę, że będzie to dla was niespodzianka, bo w tym tygodniu zrobię z tamtego serwera filmik. Myślę, że zrobię ten filmik jutro, jak nie będzie takiej pogody, jak jest dzisiaj popaprane, że co chwila grzmi i pada. A jest tak ciepło, <laughs> że po prostu nie wiadomo co haman. I co do P L-a. Co do P L-a, to wiecie, że misja Legendarny Kamień. Na razie, oj, ciężko to idzie, strasznie ciężko. Ciężko w ogóle kupić od kogokolwiek cokolwiek, bo po prostu nikt nic takiego nie ma. Hmm, co do konkursu, pamiętajcie, że jest konkurs do piętnastego lipca. Poszukać wystarczy na kanale. No. Mm, mm, mm. I teraz coś śmiesznego. Pamiętacie projekt z promowaniem kont? Chciałbym ruszyć pierwszego lipca z tym. Ale nie wiem, czy właśnie też nie ruszę z tym gdzieś koło piątego, szóstego lipca. I czemu dopiero teraz? Dlatego, że bardzo łatwo było pomyśleć i zastanowić się, bo można po prostu sprawdzić, kto był takim jednorazowym shotem Kto po prostu dodawał filmy systematycznie i licząc na to, że kiedyś tam coś przyjdzie na niego pora. I przyjdzie na kilkanaście osób, widziałem, że to można tak powiedzieć pół na pół jest. Pół zrezygnowała z kręcenia na YouTubie, bo po prostu było mało efektów, a pół po prostu kręci dalej i jest ok. Mm, ja do tych osób wszystkich się odezwę. Około końcówki w następnym tygodniu prawdopodobnie. I zrobimy sobie taki mały, małą reklamę dla nich. Zobaczymy, jakie kanały w ogóle się do mnie zgłosiły. Czy jeśli teraz dodacie się swoje filmy, czy je zaakceptuję? Na razie nie. Trzeba będzie po prostu poczekać na drugą turę. Co do konkursu Spella, tamta postać jest wygrana, tylko że nie mam problem, wiecie, ze zmianą maila, po prostu się nie da. Piszę do tych G M-ów, to wiecie, co mi odpisali? Proszę napisać z danego maila. Jak mam napisać z danego maila, jak nie mogę dodać go nawet do tego supportu? To jest w ogóle śmiech na sali. Mm. Mam jeszcze jedno konto, właśnie pięćdziesiąty poziom Sura, więc chciałbym w piątek je rozdać, plus nagrody takie dodatkowe. Tyle, że nie mam jakoś pomysłu, jak można to zorganizować, więc jeśli wy macie jakiś pomysł, jak to zorganizować, to piszcie. Przyda się każdy pomysł. Pamiętajcie, piszcie na przykład, nie wiem, nie wiem, komentarz na blogu, tam chyba będzie łatwiej niż komentarz na YouTubie wylosować. No nie wiem, no pomyślcie, może wy na coś wpadniecie ciekawszego. Dobra, to by było na tyle w tym odcinku, bo znowu zaczyna grzmieć i znowu zaczyna padać, jeśli słyszycie pewnie obijanie i o parapet i takie <laughs> Dobra, to by było na tyle. Do zobaczenia, trzymajcie się ciepło, zapraszam na kolejne odcinki, nie tylko z Metina, ale na inne też. Pa, pa.